Cześć i czołem, z tej strony Oskar. E, gramy sobie tutaj na P L u trzydziestym szóstym. W sumie nie wiem, czy to będzie jakiś wstęp do serii, no bo aktualnie chcę sobie nagrać jeden filmik na pamiątkę, jak to wygląda gierka. Gramy sobie tutaj na P L u trzydziestym szóstym, który wystartować, wystartował dokładnie pierwszego października. E, słowa wstępami do tematu P L trzydzieści pięć. Grałem sobie tutaj. Niestety gildia została ukradziona. Z mojej winy. Miałem chujowo zabezpieczone konto, słabe pasy, no i pasy takie same jak na innym P L-u, na którym jedna osoba znała moje hasło. Nie pozdrawiam tej osoby, ty wiesz kto ukra-, ja wiem kto ukradł tą drużynę, ty też wiesz, o kogo mi chodzi. E, słowami ostatnimi tutaj do tematu odniesienia chciałbym przeprosić całą gildię Hewra, tak samo jak i Satoshiego. Mam nadzieję, że zatopiemy kopór wojenny, ale na to, że ty jesteś takim jebanym dzieciakiem, który cały czas próbuje udowodnić sobie, że miał rację, no to ci nie pozdrawiam. Wysyłanie moich głosówek, którym ryczałem. Każdy człowiek ryczy, każdy człowiek popełnia błędy, było mega chujowe, no ale takie życie stare, jeśli musiałeś się wyżyć, no to gratulacje poziomu intelektualnego, no i tyle słowami wstępu. E, jak sobie wygląda tutaj konto? Zróbmy, dobra, trzy. Tutaj coś pokazałem? Nie, dobra. Pozdrawiam. Nagrywam. E, napiszę sobie tutaj na drużynie. Gram oczywiście w Sweet Boysach. Gram tutaj z Livinik, z Livenem. Mordeczka, mega super, kozak. E, Liven, pozdrawiamy cię stary, dzięki, że mnie ugościłeś tutaj. E, statystyki oczywiście kozak, nie wiem, za chuja nie wiem jak ty tak leci z levelem, ale widać, że karta kredytowa jest pobierana tutaj. Pozdrawiamy tutaj serdecznie też Byka Oficjal. Wiadomo jak wygląda sytuacja na O S dziesięć, ale mam nadzieję, że będziemy wspólnie rywalizować. Pozdrawiam Patryka, X-Motyla, Orzechowski. Kurwa, ty masz dwieście osiemdziesiąty piąty level? No zrobiłeś trochę. Yy, Izabel, no tutaj ogólnie wszystkich Kami gra z nami, Dito gra z nami z P L trzydzieści pięć, Bartuś, no Orzechowski. Po prostu pozdro, pozdro, pozdro. O. Zapraszamy do Adriana na kanał, on ma tutaj nick Adriana. Pozdrawiamy serdecznie kolegę. W słowami wstępu mam top dziewięćdziesiąt cztery, w poziomie top dziewięćdziesiąt pięć w honorze. E, utrzymujemy się w top sto, więc całkiem ok. Z zadanek jeszcze nie ruszałem, bo czekam sobie na HeroCon, który będzie. W drużynkach mamy dwa treny, Pegas pięć trenów. Pozdrawiam serdecznie kolegów, ładnie lecą, ale pamiętajmy, że to jest dopiero początek serwera i karma do wszystkiego wróci. Nieważne jak człowiek zaczyna, ważne jak człowiek kończy. I to jest przede wszystkim motywacją życiową dla niektórych. E, z ciekawych ekip, no to jeszcze jest drużynka Stila Alwana. Nie będę mówić na nich Slayers, no bo nie uważam ich, żeby zasługiwali na tę nazwę. E, pozdrawiamy też Red Warriors, cztery treny.
Pozdrawiamy Lament, czyli nie wiem kurwa kto to jest, Atom to jest chyba, więc pozdrawiamy serdecznie kolegę. Time to Shine, serdecznie pozdrawiamy Julkę. E, Zobaczymy sobie jej postać. No postać ma bardzo, no świetną, no Julka, no musi zapierdalać, robić treny, no i będzie superancko. Mają cztery ręki. O, fajnie, wszyscy bohaterowie, no to mega spoko. Jak tutaj wygląda sytuacja? Ile ja wydałem? Wydałem dokładnie dwieście dwadzieścia trzy oponki, dwieście pięćdziesiąt spinów. Mam jeszcze dwieście, no bo wyświetliła mi się też również oferta za czterdzieści siedem złotych. Więc no fajnie, no kupiłem sobie. E, pozdrawiamy cały mój zarząd, X-Monk, e, cały zarząd lidera, e, cały zarząd Livena, no bo ja tutaj nie jestem na liderze, no. Czasy się zmieniają. Ktoś inny musi wejść tutaj, a Liven to jest świetna mordeczka, wiem, że se jak najbardziej będzie zajebiście prowadzić tą drużynę i pewnie wytrwa więcej na tym serwerze niż ja. E, co tutaj ciekawe, jak wyglądają inne serwery? No niemiecki jak zwykle, top jeden jest mocny. <clears throat> Z serwerów ciekawych, U S A dwieście osiemnasty level, to jest drużyn Vendetta, o kurwa, ej, Vendetta mocno poleciała, no. Gdy to w kurwę mocno poleciało. Demon Slayers, to jest drużynka chyba, nie pamiętam kogo, to jakieś ruskie cwela. U K, U K, no to grają Niemcy przede wszystkim, no i Mil. Jak tam Mil wygląda? trzydzieści sześć popki, całkiem ok, ci pięćdziesiąt popki, no to wiadomo. E, co to jeszcze ciekawe, co mają? Dwie energie i treningi. Turkish, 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 fajnie na pewno wygląda. Turkish dwieście sześćdziesiąty siódmy level, no wiadomo. Eclipse pamiętam, tego doku, doku pamiętam z Jumpika. Jak wygląda sytuacja na Jumpie trójce? Koledzy tutaj grają. To jest moje konto Mateo. Pozdrawiamy serdecznie kolegów. Pozdrowionka dla Zeja Mordeczki, za Wacusia. I nie wiem, kto tam jeszcze gra. Więc bardzo fajnie. Wiktoria. Fajnie, że wbijać do Polaków. Trzeba się łączyć po prostu z Polakami, żeby móc w przyszłości mieć szansę podbić ten serwer. Natsu cały czas ma w tej swojej gildii, więc fajnie. Pięćdzianek mają, wow. No w sumie dzisiaj może będziemy kogoś walić, jakąś drużynkę, może nagram wam walkę, bo całkiem ciekawą mieliśmy walkę z Biedronką, ale no niestety zostało im dwóch graczy. No to by było w sumie na tyle w tym odcinku, więc dziękuję serdecznie za oglądanie, pozdrawiam całą drużynkę i do widzenia do kiedyś.